Z okazji premiery gry Marvel Midnight Suns, która ukazała się na PC-tach i konsolach nowej generacji, postanowiłem, że przygotuję dla Was materiał o jednej z najgroźniejszych demonicznych istot, które potrafiły zmanipulować i wykorzystać w swoich planach najpotężniejszych superzłoczyńców. Lilith, zwana Królową Zła, jak i po prostu Matką Demonów, zadebiutowała w uniwersum Marvela blisko 40 lat temu, w komiksach związanych z Ghost Riderem, Morbiusem czy też Północnymi Słońcami. Na przestrzeni wielu historii jej alternatywne wersje wpływały na ogromną rzeszę superbohaterów i złoczyńców Ziemi 616, jak i innych rzeczywistości tego multiversum. Była przy tym uosobieniem czystego zła, który nie znał litości, nawet teoretycznie złe istoty nie chciały z nią zadzierać, gdyż wiedziały, że może ich spotkać los, którego nie życzyłyby najgorszym przeciwnikom. Lilith jako pierwsza kobieta poczęła mnóstwo demonów z panami piekieł, a na przestrzeni wieków wpływała na rozwój ludzkiej cywilizacji. W końcu została jednak zapieczętowana, a za przywrócenie jej do życia byli odpowiedzialni naukowcy, którzy postanowili zbadać dziwne stworzenie żyjące na Grenlandii zwane Tiamatem. Oczywiście, jako że ciekawość jest pierwszym stopniem do piekła, grupy badaczy zostały wymordowane przez Lilith, która odrodziła się z ciała tej bestii. Od tamtej pory zaczęła przemierzać świat w poszukiwaniu swoich dzieci, przy czym odkryła, że większość z nich została po prostu zneutralizowana. W celu dokonania zemsty zaczęła więc swój morderczy przemarsz, który rozpoczęła od Donny'ego Ketcha i Johnny'ego Blaze'a, którzy jak wiecie byli Ghost Riderami. Próbowała ich uwieść w snach, aby wykonywali jej rozkazy, przy czym praktycznie jej się to udało. Jej plan zawierał również element przejęcia władzy nad wampirami, dlatego też wysłała swoje sługi, aby polowały na potężnego wampira Morbiusa. Wykorzystała do tego drużynę łowców wampirów, nocnych prześladowców, których zmanipulowała, przez co stali się jej ulegli. Ostatecznie Ghost Riderzy, widząc niepotężne zagrożenie, połączyli siły z Synami Północy, aby chociaż spróbować ją powstrzymać. Gdy na ziemię przybył Zarathos, źródło mocy Ghost Riderów, demonica błyskawicznie zdołała go uwieść, przez co ten dołączył do jej zastępów, aby wspomóc ją w podboju świata. Niedługo potem powija z nim kolejne demoniczne istoty, które wsparły jej potężną armię. Udało jej się nawet połączyć siły z Drakulą, który przekazał jej władzę nad wampirami. Jej planem był podbój Wielkiej Brytanii, przyjęcie Królestwa Avalonu, jednak napotkała tam opór Blade'a Wiecznego Łowcy, który połączył siły z Kapitanem Brytanią. Została jednak odparta i musiała wycofać się do zamku wampirów, który znajdował się na Księżycu. Sprzymierzona z Mephisto rozpoczęła również wojnę w piekle przeciwko innym demonom, gdzie odniosła sukces przeciwko piekielnym legionom. W trakcie kolejnych wydarzeń walczyła również z doktorem Strange'em i co ciekawe została powstrzymana przez króla wróżek Oberona, który uwięził ją w rzeczywistości, z której pochodziło całe zło. Podsumowując, istota ta dzięki swojej mocy manipulowała każdym, kogo obrała sobie na swój cel i nawet najwięksi bohaterowie musieli mieć się na baczności, walcząc z jej armiami. Jeśli będziecie chcieli posłuchać o tym, dlaczego Blade Wieczny Łowca, mimo że był wampirem, mógł chodzić za dnia i dlaczego walczył z przedstawicielami swojej rasy, dajcie mi znać w komentarzu.
Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!